Hej, ziomeczki, witam was z powrotem w kolejnym odcinku i tym razem będzie coś dziwnego, obiecuję wam to. Ale co dzisiaj w tym odcinku będę robił, to chyba oczywiste. Przeczytam pierwszy rozdział Zwiadowców, tak. Tak, ziomeczki, przeczytam pierwszy rozdział Zwiadowców yy, i co mogę więcej powiedzieć? Wiem, co mogę więcej powiedzieć. Mogę powiedzieć więc miłego oglądania i słuchania. Yy, oglądania to raczej nie, bo będziecie widzieli mnie pogrążonego w lekturze. Ale poważnie, yy, przeczytam sobie pierwszy rozdział. Przeczytam, yy, na, przeczytam epilog. Yy, przyjdzie jeszcze też czas na pierwszy rozdział. Pierwszy rozdział, to pierwszy rozdział też przyjdzie czas. Ale dzisiaj przeczytamy epilog. I jest w chwili kręcenia jest sobota. Najprawdopodobniej wrzucę ten film w niedzielę. Więc miłego słuchania. Zwiadowcy Ruiny Gorlanu, księga pierwsza, John Flanagan. Epilog, yy, prolog. Prolog? Aha, epilog jest na koniec. Morgarath, władca gór nocy i deszczu, deszczu i nocy, niegdysiejszy baron Gorlanu w królestwie Araluen, wodził wzrokiem dookoła, spoglądając na ponury krajobraz swego jałowego i spłukanego deszczem królestwa. I przeklinał pod nosem. Przeklinał nie pierwszy i nawet nie tysięczny już raz. Oto co mu pozostało. Poszarpane krawędzie granitowych stoków, skalne rumowiska, pokryte śniegiem szczyty gór. Tylko kamienna pustynia, głazy i żwir na przełęczach, bez jednego drzewa lub choćby skrawka zieleni, który przełamałby jałową monotonię. Choć minęło już piętnaście lat, on to zmuszony był wycofać na to przeklęte pustkowie, które stało się jego więzieniem. Doskonale pamiętał bujne zielone łąki, porośnięte gęstym lasem wzgórza krainy, którą władał za dawnych czasów. W strumieniach roiło się od ryb, pola zaś wydawały obfite plony. Zaś puszcza była pełna dzikiej zwierzyny. Gorlan był przepięknym miejscem, w którym aż chciało się żyć. Góry deszczu i nocy w porównaniu z nim to martwe pustkowie. Poniżej, na zamkowym dziedzińcu, oddział wargalów odbywał musztrę. Morgarath spoglądał na nich przez kilka sekund, nasłuchując gardłowego, rytmicznego od pomruku towarzyszącemu każdemu ich ruchowi. Były to masywnie zbudowane, przysadziste i niekształtne stwory, przypominające wyglądem ludzi. Jednak ich wydatne szczęki przywodziły na myśl dzikie bestie, zaś łapy wyposażone były w pazury, niczym u niedźwiedzia albo wielkiego psa. Wargalowie unikali kontaktów z ludźmi, żyjąc i mnożąc się w odległych górach od niepamiętnych czasów, gdy Morgarath, knując, knując plan buntu przeciwko władzy królewskiej, królewskiej, opuścił lenno Gorlan i udał się na ich poszukiwanie. Nikt z najstarszych nawet mieszkańców Królestwa Araluen nie widział żadnego wargala na oczy. Jednak jeszcze krążyły pogłoski o, legend- o dawnym dzikim półplemieniu, w razie plemieniu półrozumnych bestii, żyjących na pustkowiach. Jeśli takie stwory istniały, mogą zapewnić przewagę, której bardzo potrzebował w zmaganiach wojennych.
Trwało to całe miesiące, ale w końcu natrafił na ich ślad. Poza pojedynczymi pomrukami, które nie przypominały żadnego słowa, Wargalowie nie mieli własnego języka, a ich prymitywne umysły porozumiewały się jakoś bezpośrednio, wymieniając między sobą proste myśli. Jednak pomimo tych uzdolnień, niezwykłych uzdolnień, Wargalowie byli istotami jedynie w pewnej mierze rozumnymi, obdarzeni nimi jedynie zalążkiem inteligencji. Tym łatwiej było zapanować nad nimi komuś, kto górował siłą woli i umysłu. Morgarath podporządkował sobie te bestie, tworząc tym samym doskonałą armię do swoich potrzeb. Wargalowie byli szpetni ponad wszelkie wyobrażenie, całkowicie bezlitośni i bezwarunkowo posłuszni jego wypowiadanym w myśli rozkazom. Teraz, gdy na nich spoglądał, wspominał rosłych rycerzy w ślących zbrojach, którzy niegdyś walczyli w turniejach na zamku Gorlan. I odziane w jedwabne suknie damy, które krzykami zachęcały ich do boju lub wyrażały swój zachwyt dla ich zręczności. Pewne wspomnienia widok tych porośniętych czarnym włosiem pokracznych stworzeń sprawił, że znów zaklął. Wargalowie przywykli nasłuchiwać jego myśli, wyczuli gniew swego pana i zamarli w bezruchu, nie wiedząc co czynić. Rozwścieczyło to go jeszcze bardziej. Postanowił, polecił im zlecić musztrę. Znowu rozległo się miałowe zawodzenie. Morgarath odszedł do, do nieoszklonego okna bliżej ognia, który jednak nie mógł uporać się z wilgocią i chłodem tego ponurego zamczyska. Piętnaście lat, powtórzył jeszcze raz w myślach. Piętnaście lat, odkąd wystąpił przeciwko nowo ukoronowanemu królowi Duncanowi, który, jeszcze był, który był jeszcze wówczas dwudziestoletnim młodzieńcem. Przygotowania do tego kroku wszczął znacznie wcześniej, gdy za, jeszcze za życia starego króla, który zaczął już wtedy nie domagać. Liczył, że po śmierci zam- władcy za, na zamku zapanuje chaos. Trudno będzie zjednoczyć baronów, dzięki czemu on, Morgarath, będzie mógł sięgnąć po tron. Sekreć uformował i wyćwiczył swoją armię wargalów, gromadzących właśnie tutaj, w górach, gotowych do uderzenia w każdej chwili. Kiedy król pożegnał się, ten padł, a w kraju zapanowała żałoba i baronowie udali się do zamku Avaluen, Avaluen na uroczystości pogrzebowe, pozostawiając swe armię bez wodzów, zaatakował. W kilka dni opanował południowo-wschodnią ćwiartkę królestwa, rozbijając w pył zdezorganizowane i słabo dowodzone siły, które próbowały mu się przeciwstawić. Młody i niedoświadczony Duncan nie miał w tym starciu żadnych szans. Królestwo wydawało się już należeć do Morgaratha, a korona była w zasięgu jego ręki. Wówczas jednak Lord Northhold, naczelny dowódca wojsk zmarłego króla, utworzył wraz z, mrocz... z, mrocznymi, z młodszymi baronami lo lojalistyczną konfederację, zapewniającą siłę, na której Duncan mógł się oprzeć i dodając odwagi tym, którzy stracili wiarę. Obie armie starły się na wrzosowiskach Hackman nad brzegami rzeki Slipsunder. Przez pięć godzin żadna ze stron nie zdołała osiągnąć znaczącej przewagi. Następowały kolejne ataki i kontrataki.
siejące krwawe zniszczenie, lecz nie przynoszące wyraźnego skutku. Rzeka Slipsunder była płytka, ale względna na ruchome piaski i grzące błota tworzyła barierę nie do przebycia, osłaniające prawe skrzydło wojsk Morgoratha. A wtedy jeden z tych pentaków w szarych płaszczach, których zwano zwiadowcami, przeprowadził potężny oddział ciężkiej kawalerii przez nikomu nieznany bród, znajdujący się w odległości dziesięciu kilometrów od wrzosowisk Hartman w górze rzeki. Opancerzeni jeźdźcy zjawili się w kluczowym momencie bitwy i spadli jak szarańcza na nieosłonięte tyły armii Morgoratha. Wyszkoleni pośród gór i skał Wargalowie mieli tylko jedną słabość. Nigdy nie zetknęli się z bezpośrednią szarżą ciężko zbrojnych jeźdźców i nie było żadnych szans, by stawić skuteczny opór niespodziewanemu atakowi kawalerii. Poszli w rozsypkę, wycofując się w ciasne wąwozy przełęczy trzech kroków, a potem dalej, w góry nocy i deszczu. Pokonany Morgarath umknął razem z nimi. Od tego czasu minęło piętnaście lat wyczekiwania spisków. Że piętnaście lat przeżytych w nienawiści do sprawców tej klęski. Nadszedł jeszcze jednak czas odwetu. Czujność strażników królestwa została uśpiona. A szpiedzy donosili, że niemal zapomniano o jego istnieniu. Imię Morgoratha przeszło do legend, a matki straszyły niegrzeczne, niesławne dzieci, grożąc, że jeżeli nie będą grzeczne, czarny pan Morgarath przyjdzie je zabrać. Sytuacja dojrzała do działania. Powtórnie poprowadzi Wargalów do boju. Tym razem przygotuje grunt pod swoje y, panowanie, siejąc zamęt i lęk. Żaden z jego wrogów, którzy ongiś nie doprowadzili do jego upadku, nie będzie już żył i nie stanie w obronie króla Duncana. W skalistych górach przetrwały bowiem nie tylko Wargalowie, lecz inne, prastare, budzące grozy stwory. Te właśnie bestie pozyskał na swoich sprzymierzeńców. Dwie maszkary o wiele groźniejsze od Wargali. Kalkary. Nadszedł czas, by spuścić je ze smyczy. I to jest koniec prologu. Miłego, dziękuję za wysłuchanie tego. Proszę o lajki, subskrypcje. Naprawdę to dla mnie bardzo, bardzo wiele znaczy. I teraz chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Proszę nie pisać w komentarzach pytań tego typu. Ile dostajesz za jedną łapkę, za jedną subskrypcję? Nic nie dostaję. Po prostu, co by dostawała firma, która by mi za to płaciła? No właśnie. Yy, nic by nie dostawała i dlatego nie piszcie takich komentarzy. Po prostu jest fajnie patrzeć, jak tyle masz łapek pod filmem. Po prostu motywuje cię do dalszego nakręcania. Ja i tak chcę dalej nakręcać, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo ziomeczki przyjemne. Ale po prostu bardzo miło jest się patrzeć, jak komuś się podoba to, co robisz. Yy, dziękuję za oglądanie. Piątka.